Hejka, yo, siemanko, z tej strony Jula. Witam was w pierwszym odcineczku na moim kanale. Właśnie to jestem ja. Dziś to jestem ja. Właśnie, nie widzieliście mnie, ale miałam swój kanał. Miałam, naprawdę miałam. I dzisiaj właśnie sobie w coś zagramy. Czyli w Minecrafta. Pokażę wam swój domek. Muszę się tylko ustawić. Okej. No dobra. Nie, nie, nie. Z pierwszej osoby. No i tutaj jest takie na przywitanko. Właśnie sobie zrobiłam. Mam kreatyw, bo robiłam ten domek. Tu nic nie ma. Jabłuszka tylko jest. Ale na chwilę taką. Tutaj też nic nie ma. Zamiast tego zrobiłam lodówkę. Tutaj wam zaraz to pokażę. No proszę bardzo. Ocieplane jacuzzi. Szkieletory są. To może wam rano pokażę. W ogóle widziałam, że są otwarte drzwi. Dlaczego są otwarte drzwi? O, co? Nie jakiś szkielet, ale to ja przecież mogę... Kwiatuszek, dobra. Tam po co mi? <laughs> Dobra, ale sprawdźcie. O! Witaj, Julo. Miło cię poznać w wielkim domu. I też widzowie. Źle napisane, dobra, ale zostawcie 10 łapek. To pojawi się tajemniczy gość. Ciekawy jaki gość. A po co mi ten kwiatek? A, mam doniczkę. O nie. Dobra, ale mogę sobie wziąć także. Także jest. Wezmę sobie. W ogóle wam pokażę mój zaraz dom w ogóle tak z wyglądu. O nie, zepsułam. Ja nie umiem tego robić. Naprawdę jestem nowa w Minecrafcie, jestem nowa wszędzie. Wiem, jak się w to gra, można powiedzieć. No naprawdę, można powiedzieć, można powiedzieć. W ogóle witam was w tym odcineczku. No naprawdę, to jest takie, ja tak się cykałam. Ale widzicie, tutaj mamy ognisko. Ognisko mamy. Tutaj mamy takie do kładzenia nasionek. No i tutaj mamy no w ogóle taki domek.
Kurde. Szkielet. O taki, o, tak to wygląda. Troszkę się nie rozbudowałam, bo nie chciałam tak o pięknie zrobić, ale naprawdę. Ktoś tu, widzicie, jaki on jest dziwny, ten szkielet? Akurat nie wiem, dlaczego tu się wybudowałam. Jakoś tak on, jakoś mi tak poszło. Zabijemy go. O, tym mieczykiem. Akurat byłam w kopalni. Jeszcze nie było. Łódź. Ale on dużo już zużył. Sobie założę to. <laughs> Dobra, myślę, że wy mnie słyszycie. Także, no tylko takie było małe przywitanie. Piszcie, czy chcecie z Robloxa, na przykład Brawl Stars, bo Brawl Stars naprawdę jestem dobra. Piszcie, piszcie. No. Ale w ogóle skąd ta książka się podziała? Ja nie wiem. Ja ją może gdzieś wyrzucę, co? Ja ją wyrzucę lepiej. O, tutaj ją wyrzucę. No, to pepa książka. No to no, ja się z wami żegnam, no. Mówcie, co chcecie, żebym zagrała sobie. Macie tak, Roblox, Minecraft, to mogę codziennie nagrywać. Lub, co jeszcze? Roblox, Minecraft albo Brawl Stars. No to ja się z wami żegnam. Pa, pa!